No i oczywiście druga cudowna postać pokorna to jest Jezus. Proszę zwrócić, On rozpoczyna misję i co robi? Ażby się prosiło, żeby z Janem jakiś show zrobili. Jan wyjdzie i powie, po mnie idzie lepszy, ta da da da, Jezus z Nazaretu. I tłumy biją brawo. A co robi Jezus? Słuchajmy dzisiejszej Ewangelii. Kiedy lud przystępował do chrztu, Jezus także przyjął chrzest. W kolejce z grzesznikami, jeden za drugim. Czy wyobraźcie sobie, że jakby Jezus dzisiaj przyszedł, to byśmy go znaleźli w, na pocze- w poczekalni jakiegoś, jakiegoś, jakiejś przychodni antyalkoholowej? Albo Jezus by poszedł, stanął w kolejce z seksoholikami, na terapię się zapisał i siedział na terapii. Ktoś powie, przecież mu niepotrzebna. No chrzest mu też nie był potrzebny, a poszedł się ochrzcił. Jezus to jest taki lekarz, bo on sam mówi o sobie, że jest lekarz, który przyjmuje w poczekalni, siedzi z ludźmi. Panie wiedzą, panowie też, ile się w poczekalni można dobrych rzeczy dowiedzieć. W poczekalni się nieraz lepszą diagnozę dostanie i, i lepsze lek- o lepszych lekach się człowiek dowie niż, niż u lekarza w gabinecie. Jezus nie staje tak, jak nawet ja wobec Państwa teraz staję. Oczywiście On potem nauczał, ale proszę zwrócić uwagę, początek jest zawsze zapowiedzeniem jakiejś całości. Kiedy zostanie wybrany nowy papież, wszyscy czekają na pierwszą encyklikę. Kiedy zostanie wybrany prezydent Stanów, Polski, wszyscy czekają, dokąd pojedzie z pierwszą wizytą. Jezus rozpoczyna misję. Gdzie idzie? W tłum grzeszników. I wchodzi do wody, która od strony duchowej jest ściekiem. To jest ściek. Jeśli ktoś z Państwa był w Ziemi Świętej, wie, że Jordan ma taką zieloną zawiesinę, ale od strony duchowej to już nie powiem mocniejszego wyrazu, czym jest Jordan, i Jezus w to wchodzi, do tego ścieku, zanurza się, żeby przyjąć nasze grzechy, które tam płynęły w Jordanie, przyjąć na siebie. Ta pokora, ta pokora Jezusa, żeby usiąść, stanąć wśród grzeszników. Przypominam sobie, jak kiedyś się rozchorowałem trochę laryngologicznie, to takie nasze kapłańskie choroby są. No i powiedziałem, jak już mam iść do lekarza, to trzeba kościół dorobić. Poszedłem do przychodni takiej kościelnej, nie powiem której. I tylko przyszedłem, że pielęgniarka mówi, o, ksiądz Piotr, założymy księdzu ładną kartę, będziemy wpisywać wszystkie wyniki. I ja mówię, Jezus Maria, ona wszystko rzeczywiście to będzie sobie czytała. Potem usiadłem w poczekalni razem z ludźmi, co ksiądz? Anginka. Ja mówię, no coś tam z zatokami. I tak ja przyzwyczajony do mikrofonu, do pulpitu, do wykładów, tak wszystko schodziło z człowieka razem z ludźmi. Potem jeszcze to, co Państwu kiedyś mówiłem, my mamy wysokie mniemanie o swojej indywidualności.
I nieraz mamy za złe lekarzom, wy nieraz macie za złe księżom, że tak traktują taśmowo ludzi. Ja też jak idę do lekarza, to otwieram usta, żeby on zajrzał w moje gardło i gdzieś w podświadomości oczekuję, że on powie: Boże, co za angina. Zwoła wszystkich kolegów. Zobaczcie anginę, katolicka angina, kapłańska, sakramentalna. A lekarz tak spojrzy, ziewnie i wypisuje receptę. I dlaczego on mnie tak źle potraktował? Dlaczego on się mną nie zajął? Proszę Państwa, bo to dla niego trzysetna angina w tym tygodniu i to nie ma co gadać. On już wie, co przepisać. Jesteś, wejdź w tłum. Bądź zwykłym człowiekiem.